Cześć, witam Was serdecznie, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, kochani, w czytaniach miesięcznych. Będę omawiać marzec 2023 dla zodiakalnych raków. Witam Was cieplutko. Zanim przejdę do czytania, jak zwykle, zwyczajowo chciałabym Wam podziękować za obecność na moim kanale, za to, że do mnie wracacie, za to, że zdecydowaliście się tutaj zajrzeć. Zachęcam do subskrypcji, komentarzy, polubień, udostępnień w ramach takiej zdrowej wymiany za moją pracę. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Tam jest również namiar na mojego bloga oraz PayPala, jeżeli chcecie wspierać ten kanał. Pięknie dziękuję. Najpierw wylosuję dla Was runę na ten miesiąc. <clears throat> Odwrócona Ewas. Runa kolektywu, runa współdziałania, runa współpracy w odwrocie może mówić o tym, że nie do końca będzie Wam po drodze z innymi. Być może od jakiejś grupy będziecie się odłączać albo po prostu zmieniać otoczenie, czyścić otoczenie. Po prostu pewne osoby już z Wami nie współgrają, nie rezonują i trzeba zrobić czystki, wymianę. Ewas mówi też o podróżach. Dlatego uważajcie za kierownicą, uważajcie w środkach transportu, uważajcie podczas planowania podróży. Pewne podróże mogą się nie realizować albo będą jakieś trudności z nimi związane. Pewne podróże mogą zostać opóźnione. Może być tak, że planujecie z kimś gdzieś wyjechać, do kogoś wyjechać, albo ktoś ma was odwiedzić, to może zostać zaniechane. Albo osoba, z którą mieliście gdzieś wyjechać, zmieni plany i ostatecznie wyjedziecie sami. Trzeba zwrócić uwagę w tym miesiącu na relacje z innymi ludźmi. W Ewas chodzi o partnerstwo, o to, żeby te relacje były zrównoważone, sprawiedliwe, porówno, bo brakuje w niektórych harmonii.
Może być tak, że macie do czynienia z kimś, kto jest narcyzem, albo sami macie narcystyczne zapędy. Będąc narcyzem, Ewas mówi o tym, że tracimy naszą indywidualność. Zapominamy o sobie. Zwróćcie na to uwagę. Możecie też poczuć zmęczenie na przykład, nie wiem, grupą przyjaciół, z którą dotychczas było wam dobrze. Możecie czuć znużenie osobami z pracy i poczujecie, że tu jest wam już za ciasno, tu się wszystko tak kisi we własnym sosie. No i tyle. Zobaczymy, co powie tarot. Rak. Giermek mieczy, 5 monet, cesarz. Odwrócona Ewa z tymi kartami może mówić również o tym, że w tym miesiącu mogą wystąpić nieporozumienia w pracy, w zespole zawodowym, z przełożonym, z pracodawcą. Jeżeli liczycie na podwyżki, no to będzie trzeba bardzo mocno się o nie postarać, więc wykłócić, żeby je uzyskać. Jeżeli liczycie na awans, to też trzeba o sobie aktywnie przypomnieć. Kłótnie, konflikty, nieprzyjemne słowa, nieprzyjemne, krzywdzące opinie też mogą mieć miejsce. Może wam w tym miesiącu brakować pewności siebie. Możecie mieć do czynienia z kimś samolubnym, władczym, autorytarnym i dominującym, tak? Zwróćcie uwagę na dzieci. Dzieciaki mogą być trudne w obyciu w tym miesiącu. Główna energia tego miesiąca, 6 mieczy, pora na zmiany. Co jest wyzwaniem, co wychodzi naprzeciw, ale nie wiadomo gdzie podążać. Brak rozpoznania celu. Chcę, pragnę zmiany, pragnę postępu, chcę się też czegoś uczyć. Może to być nauka konkretnej dziedziny, bądź też nauka życia przy szóstce mieczy.
Natomiast nie wiem, jak się za to zabrać. Nie wiem, co to miałoby być. Panuje tutaj brak rozpoznania. Jest jakaś ciemność, jakaś niejasność, jakieś zawoalowanie. Nie mam dostępu do pewnych informacji, nie mam dostępu do pewnych ludzi, do których próbuję się dobić, tak? Był ten giermek mieczy, piątka monet, cesarz. Zależy mi na tym, żeby do tego cesarza dobić się w jakiś sposób, ale on broni do siebie dostępu. Albo nie znam nikogo, kto mógłby mi tutaj ułatwić to dojście. Co jest ukryte, o czym nie wiesz, co ignorujesz? Rycerz buław. Co należy do przyszłości? Królowa monet. Co w twojej głowie? Pierwsza połowa miesiąca 10 buław. I druga połowa miesiąca wynik 3 monety. A im dalej, tym lepiej. Dominującą energią jest tutaj księżyc i to jest troszkę niebezpieczne, ponieważ księżyc stanowi dla Was wyzwanie, problem. Cóż to może być? To może być właśnie brak rozpoznania sytuacji. To jest nieumiejętność określenia celu, drogi, rozmycie się jakiejś wizji przyszłości. Tutaj też ktoś może Wam pewne sytuacje zakłamywać. Nie widzicie tego, co jest istotne, co odgrywa największą rolę w danej sytuacji. Może to być spowodowane wpływem tej królowej monet, która myśląc o własnym dobru, tylko i wyłącznie, bo wspominałam przy Was o narcyzmie, możecie mieć tego, znaczy osobę o takim typie osobowości w swoim otoczeniu, która jest skoncentrowana na sobie, która myśli tylko o własnych aspiracjach, o własnych dążeniach. Najprawdopodobniej jest to kobieta z racji tego księżyca. To może być matka. Niestety, tak też bywa, że... Tak też bywa. To może być partnerka. To może być też kobieta, która w jakiś sposób was wstrzymuje. Wy pragniecie działać, wy pragniecie iść naprzód. Rycerz buław wyrywa się do działania, ma ogromne zapasy energii, ale ta osoba, bądź też brak rozpoznania sytuacji, ciągnie w dół.
Ogranicza, zmusza do zatrzymania się, obciąża Was energetycznie. W Księżycu niestety są też mrzonki, fantazje, ułuda, złudzenia. Czyli to nie musi być osoba, ale to możecie być wy sami, którzy się sabotujecie. Księżyc zwraca uwagę na podświadomość. To w podświadomości tkwi problem, mówi karta Księżyca. W dzieciństwie leży problem. Chciałabym dopytać o dziesiątkę buław. Cóż tutaj stanowi takie obciążenie dla Was w marcu? Może to być właśnie ten księżyc, czyli osoba z Waszego otoczenia, niestabilna emocjonalnie, troszkę Was jakby to powiedzieć, wstrzymująca. Ona coś, to jest energia pasywna, bierna. Może to być również przyjaciółka, z którą widujecie się i czujecie po takim spotkaniu, że macie tylko mniej energii albo odbiera wam ona waszą pewność siebie, podcina skrzydła. Dwójka mieczy. Tutaj może chodzić o współpracę, może chodzić o partnerstwo, może chodzić o umowy, które podpisujecie. One mogą być dla was niekorzystne. Zwróćcie na to uwagę, że w Księżycu wiele rzeczy jest ukryte. Nadmierna pewność siebie może was zgubić w tym miesiącu. Pewnych rzeczy nie dostrzeżecie. W odwróconej Ewas gdzieś się zapędzamy.
Prowadzą nas albo niosą nas bardziej nasze niskie pobudki, ego, instynkty. Warto by było to z kimś przedyskutować, bądź też zagłębić się w treść dokumentów, które podpisujecie, głębiej wejść w jakieś rozmowy, tak, żeby wszystko do porządku zrozumieć, żeby to wszystko było jasne i klarowne. To może być również bez udziału osób trzecich taki miesiąc, w którym pociągną Was negatywne myśli, jakiś lęk, jakiś strach, jakiś niepokój. Może to być związane na przykład z dużą zmianą życiową. Okay. Może to być też niechęć wobec zmian życiowych, które są Wam pisane, które już mogą się realizować albo będą się realizować i wiąże się z tym ogromny, ogromny lęk. Niemniej jednak jest potrzeba, jest chęć działania. Wyzwaniem na ten miesiąc jest przezwyciężenie tych lęków. Wyzwaniem na ten miesiąc jest zorientowanie w sytuacji, wyzbycie się złudzeń. Coś było bądź jest przed Wami ukryte, do tego trzeba się dokopać. Możecie to zrobić dzięki jakiejś rozmowie, jakiemuś spotkaniu. To będzie trudna jakby prawda do przyjęcia, niemniej jednak uwalniająca prawda. Lepiej jest mieć świadomość, w jakiej jesteśmy sytuacji, aniżeli nieświadomie brnąć w tą sytuację. I z końcem miesiąca robi się już lżej, robi się już lepiej, robi się już sympatyczniej. Trójka monet. Trójka monet, bardzo konstruktywna energia. Rozpoznanie sytuacji. Dzięki konsultacjom, dzięki rozmowom, dzięki współpracy, zdrowej współpracy, bo tutaj dzieje się coś takiego, jakbyście wy byli czyimś, albo byli komuś podlegli i kompletnie się temu poddawali, albo jakbyście byli czyimś podnóżkiem. I w trójce monet robi się sympatyczniej, robi się lżej. W trójce monet, owszem, hierarchia jest zaznaczona, bo mamy do czynienia z uczniem i mistrzem. Niemniej jednak jest przynajmniej rozpoznanie, jak ja się plasuję w tym układzie.
Trójka monet może też mówić o tym, że jeżeli na przykład szukacie pracy, to praca dla Was jest, ale może być daleko przy tej szóstce mieczy, albo może to być praca wymagająca dojazdów, czego Wy nie chcecie. Praca online, zdalna. Wobec tego w jakiś sposób macie niechęć. Z końcem miesiąca rozstrzygnie się, co jest dla Was lepsze, bo tutaj w tej trójce monet jest takie rozpoznanie szczere, autentyczne, prawdziwe rozpoznanie sytuacji. W tych dwóch kartach jest też nauka czegoś, czegoś, co jest Wam zupełnie obce. Jakaś w ogóle dziedzina, wchodzicie w jakąś dziedzinę i jest to dla Was hokus pokus, czary mary, <laughs> magia. Zupełnie się w tym nie orientujecie. To was może przytłoczyć, ale znajdujecie nauczycieli, mentorów, którzy ten proces ułatwiają. Te karty mogą też mówić o tym, że szykują się w pracy jakieś przetasowania personalne. Może być też tak, że są jakieś plany na zmiany w pracy i one się ujawnią z końcem miesiąca. Zanim się to jednak stanie, no błądzicie troszkę jak ślepy we mgle. <laughs> Ale obawiam się, że nie tylko wy, bo to może być... Księżyc to jest kolektyw, Ewas to też jest kolektyw, nikt o tym nie wie. Wszystkich cechuje brak rozpoznania. Wszyscy są zagubieni. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.